Witamy w sklepie eMarket. Przedstawiam zewnętrzny dysk twardy Samsung Story Station. W eleganckiej osłonie w kolorze czarnym znajdą Państwo dysk o pojemności 1,5 TB. Firma Samsung postawiła głównie na ochronę i bezpieczeństwo danych. Dysk Samsung Story Station opracowano z myślą o ochronie danych i tworzeniu kopii zapasowych z pomocą programów zamieszczonych na dysku Samsung Auto Backup oraz Safety Key. Dysk Story Station w bezpieczny sposób pobiera oraz chroni pliki takie jak filmy wideo, zdjęcia, muzykę oraz inne ważne dane, czyli wszystko to, czego nie chcą Państwo stracić. Na dysku mogą Państwo również przechowywać poufne pliki oraz foldery. Służy do tego dysk wirtualny Secret Zone, który zapewnia Państwa plikom maksymalne bezpieczeństwo. W zestawie znajdą Państwo zasilacz oraz kabel USB. Dysk pracuje zgodnie z interfejsem USB 2.0. Osobiście polecam Państwu dysk zewnętrzny Samsung Story Station. Zapraszam na www.emarket.pl. Michał Marcinkowski.